Co, co, coś jest takiego w tobie, e, co elektryzuje ludzi. I się zastanawiam, czy ty masz świadomość, czy ty to, e, czy ty to kreujesz, czy to jest ci przypisane, czy to jest stworzone poprzez kreacje filmowe. No bo jednak cztery razy zdawałeś do szkoły aktorskiej. Nie masz talentu za bardzo.
<laughs> Pewnie nie. No.
Nie masz?
Nie mam.
Czyli to był upór? Czy na litość ich wziąłeś?
No tak.
Czy też przyniosłeś cukier?
Nie no. <laughs> Nie, to ze szkołą teatralną to jest dość skomplikowana historia, która wydaje mi się jest zbyt nudna, ale faktycznie...
Powiedz, jak było. No ale wiem, że, wiem, że cię odsyłali, mówili, nie umiesz, nie daj spokój. Jeżeli będziesz grał, to tylko u Wegi.
<laughs> Dzięki. Nie, no było tak, że na pierwszy egzamin w ogóle do szkoły teatralnej przyszedłem. Ja jestem w ogóle, z, z, wychowałem się na Sydybie, jestem z hip-hopu. E, sam.
No tak, ty byłeś trochę blokersem, to poczytałem.
<laughs> Tak, tak. I więc ja przyszedłem na egzamin do szkoły teatralnej z czapką, z daszkiem, guma do żucia, dobry. I dostałem się, tak, dostałem się do, dalej w ogóle ku, ku mojemu zdziwieniu, ale później jakby ta bezczelność, bo ja byłem bezczelny w tym.
Tak przyszedłeś? Mhm.
Yy, no, no tak, no.
Byłeś bezczelny, naprawdę? Ale byłeś takim gnojem, taki wszedł tak, czy to przyjmują do kina?
Tak. <laughs> No, znaczy, myślę, że na wyższym poziomie intelektualnym jednak.
To ja się chciałem za łapę, kurwa, mać. A, dzięki.
<laughs> Nie, no. Nie, no nie byłem jakimś burakiem, ale byłem człowiekiem, który raczej, no tak po prostu wpadłem na chwilę, ma, nie mam czasu.
Ale tak wszedłeś, tak, Litwo, ojczyzno, ty moja, ty jesteś kurwa jak zdrowie.
Trochę, trochę tak, wiesz?
Tak,
Tak, ja miałem ksywę w ogóle na egzaminach, miałem ksywę trzysta.
trzystu?
Od tego filmu, no. Jestem taki, ee, Sparta po prostu, wiesz.
Pamiętam film trzysta.
Bo ja byłem taki, że tam bić chciałem.
Ty, ty chcesz powiedzieć, tak wszedłeś, tam siedzi, nie wiem, Zelnik, a ty wchodzisz i mówisz Sparta?
<laughs> No tam było takie nawet zadanie jedno, że, że trzeba było coś tam... E, oczywiście w szkole teatralnej na egzaminach dają zadania na kontrze, czyli jeżeli ja wchodzi facet, który staje e, i widać, że stoi...
Mhm.
E, <laughs>
Przepraszam, przepraszam, Sebastian, to są cienkie aluzje, nie damy się sprowokować.
ale to jest... Nie byłem... Ja wiem, ja wiem, ale po prostu słuchałem, o czym gadaliście i dlatego.
No ja, ja pytałem, no to ona tak głównie, członek i członek non stop.
Mhm.
No sorry.
No i?
Więc dają zadania na kontrze i dają zadania na przykład takie, żeby wygenerować, wygenerować z siebie jakąś taką wrażliwość, ckliwość.
Mhm. Mhm.
Ale dostałem też zadanie, gdzie trzeba było ostro. No i było tak, że krzesło poleciało i prawie uszkodziłem panią w, w komisji, więc no nie miałem, nie miałem wyczucia w ogóle, nie miałem, no tak, dzięki.
Rozumiem, dlaczego cztery razy. Mhm.
No.
Ale powiedz mi, czy oni mieli rację, czy ty nie miałeś talentu? Tak szczerze, no Sebastian.
Nie, ja myślę, że to było w ogóle, ja to odbieram bardzo jako lekcja pokory, ponieważ jeżeli ja bym przyszedł tam, dostał się za pierwszym razem, prawdopodobnie bym, czy dokładnie poszedłbym w tym kierunku, w którym szedłem, czyli warszawski wirażka, wiesz, e, ura bura szef podwóra, nie?
Super. Zwariowałbyś. Okej, a byłeś taki?
Tak, tak.